Proszę powiedzieć, jako firma działająca w branży rolno-spożywczej, jaka jest przyszłość polskiego rolnictwa?
Chciałbym powiedzieć, że świetlana, natomiast myślę, że jedzenie jest na tyle ewidentną, naturalną potrzebą ludzkości, że mimo zapędów w kierunku próby być może w jakiejś części zastąpienia tego jedzeniem czy żywnością syntetyczną, to jednak rolnictwo jest skazane na sukces. Tak, populacja w skali światowej ludzkości rośnie. Może mamy jakiś kryzys demograficzny w Europie, natomiast w skali świata, bo przecież nie wiem, no ostatnio trudno zamykać się do jakiegoś własnego podwórka i, i doskonale wiemy, że to zapotrzebowanie na produkty żywnościowe będzie rosło. Po drugie, jest jakaś nadzieja też na to, że wróci temat odnawialnych źródeł energii, nie przez, przez pryzmat zeroemisyjności, a przez pryzmat e, dokładnie odnawialności, e, czyli kwestia biodiesla, e, jeżeli nie, to bioetanolu. E, przecież produkcja opakowań biodegradowalnych, powiedzmy sobie z użyciem celulozy czy skrobi, e, które też są z pochodzenia roślinnego produktami. E, to wszystko ma kolosalną przyszłość. Przy tym rolnictwo podlega tym samym zmianom, którym podlegają inne branże, czyli generalnie jest mniej rąk do pracy, mówiąc dosyć kolokwialnie, i trzeba stawiać na wydajność, którą się potęguje czy wzmaga przy użyciu nowoczesnych technologii. I proszę mi wierzyć, nawet A I nie jest obce rolnictwu. My teraz generalnie stawiamy na dwa takie projekty. Pierwotnie nazywało się to Centrum Operacyjne, natomiast tak naprawdę zależało nam na tym, żeby utrzymywać zdalny kontakt z klientem, żeby w wypadkach, kiedy na przykład pracownik jest absencjonowany, tak, każdy ma prawo do urlopu, czasami się ma prawo rozchorować, albo zwyczajnie w świecie jest, jest gdzieś w terenie, w którym nie ma zasięgu telefon, to my mamy już dzisiaj narzędzia, które pozwalają na to, żeby taki, taki klient, który potrzebuje z nami kontaktu, nie został jego pozbawiony. Także naprawdę tutaj mamy wiele do powiedzenia. A propos promocji, to co pan powiedział też wcześniej, powiem tak, generalnie my staramy się być liderem w branży naszej, w, liderem w środowisku, chciałem powiedzieć na tle konkurencji, bardziej na, na tle współpartnerów biznesowych. Zawsze chcemy mieć coś do powiedzenia wcześniej, Jako pierwsi często. Dlaczego? Bo albo jest się pionierem, albo naśladowcą, czyli nikim. Takie kiedyś hasło też funkcjonowało. Przepraszam, to jest zapożyczenie poniekąd, ale, ale dokładnie tak jest. Więc staramy się tą pozycję pioniera utrzymywać.
Pan z dumą podkreślał podczas swojego wystąpienia od pola do stołu, czyli tak naprawdę od gospodarstwa rolnego po konsumenta produktów rolno-spożywczych. Z tego, co pan mówi, wynika, że przyszłość to nie tylko nowe technologie, ale to przede wszystkim jakby odejście od takiego prostego, prostej sprzedaży produktów rolnych. To musi być jednak przetwarzane. Musimy gdzieś szukać tych nowych rozwiązań.
Myślę, że tak. Natomiast to, co pan powiedział w tej strategii od pola do stołu, jest bardzo istotna identyfikowalność żywności i procesu jej przetwarzania, a nawet transportu na każdym etapie. Dzisiaj konsument jest bardzo świadomy, nie tylko w branży spożywczej, ale w każdej innej. Chce mieć świadomość, co konsumuje, tak? Co kupuje, z czego używa. I nawet powiedziałbym, my chcemy wykorzystać tą cechę, tą naturalną dążność konsumenta przez pryzmat takiej identyfikowalności z, z tym produktem ze strony klienta. My naprawdę chcielibyśmy robić dedykowane produkty, my chcielibyśmy robić a propos promocji też takie indywidualne rozwiązania, które nie zawsze da się ceną, bo zresztą to jest, przepraszam za kolokwializm, ale dosyć wyświechtany argument handlowy. My chcemy kupywać klienta, czy pozyskiwać klienta, czy lojalizować go nawet, mówiąc już górnolotnie, przez pryzmat ofer- oferowania jakiegoś wyróżnika jakościowego. I e, nawet na, na kanwie protestów rolniczych, tak, na kanwie e, sprzeciwu przeciwko nie, sprzeciwu e, rolników w stosunku do niekontrolowalnego, niekontrolowanego importu z, z krajów trzecich, spoza Unii, wypłynął ten temat, ponieważ my działając w strukturach europejskich, czy funkcjonując w strukturach europejskich od dwudziestu lat, produkujemy żywność, która jest pewna, która jest bezpieczna. My staramy się serwować naszym klientom jedynie te rozwiązania, które są legalne, które są, które są rejestrowane na naszym rynku. Chodzi o, na przykład o pestycydy. Generalnie jest trend do zmniejszania ich, ich ilości użycia. Jesteśmy za wprowadzaniem ochrony biologicznej, preparatów biologicznych, które w jakiś sposób substytuują ochronę chemiczną i robią to w sposób bezpieczny z perspektywy konsumenta. I dokładnie takie, takie tematy chcemy promować. Nie zajmujemy się przetwórstwem stricte w pełnej skali, natomiast zajmujemy się skupem płodów rolnych i wybieramy też z całego portfolio dostępnych partnerów, przetwórców na rynku, tych, którzy hołdują tym zasadom, które wymieniłem wcześniej, czyli tej indywidualności żywności, tego procesu produkcyjnego, tego wyróżnika jakościowego i to się udaje, naprawdę to się udaje.
Czyli realizacja jakich planów na najbliższą przyszłość? Pytam o plany firmy.
Ja myślę, że akcentacja pozycji, bo tu trzeba być ostrożnym w słowach, tak? My niczego nie zdobywamy, my pozycję już mamy. My nie chcemy zwiększać zasięgów, ani nie mamy obawy o ich utrzymanie. Co bardziej chcielibyśmy w dokładniej tej akcentacji, żeby klient miał świadomość, że wybierając jako partnera handlowego spółkę AgroEffect, wybiera dobrze. Naszym kluczowym partnerem, jak chodzi o portfolio oferowanych produktów, jest marka John Deere. Jesteśmy jednym z czterech w tej chwili dealerów John Deere'a w Polsce. Co bardzo istotne, firma John Deere, brand światowy, dokonał konsolidacji branży dealerskiej w Polsce. Z kilkunastu przedstawiciel, przedstawicielstw firm, które dystrybuowały tą markę jeszcze dwa, trzy lata temu, tak naprawdę zostały cztery. My się nawet spodziewamy, że może te plany konsolidacyjne mogą sięgać dalej i może dojść do jakichś kolejnych redukcji. My się nie obawiamy. My wiemy, że my na tym rynku zostaniemy. Na, też po pierwsze mamy świadomość oferowania dobrego produktu, po drugie realizujemy politykę naszego partnera w pełni, tak? Czyli jeżeli firma John Deere stawia na przykład na rolnictwo cyfrowe, ono nie jest tylko, nie ma waloru jak gdyby prestiżowego, to, czy, czy powiedzmy sobie tutaj nie chodzi o to, że ktoś ma satysfakcję jedynie z tego, że korzysta z nowych technologii. Te nowe technologie mają wymiar praktyczny, daleko idący. Po pierwsze, poprawiają wydajność. Jak poprawiają wydajność, to zmniejszają emisje. Po trzecie, przy precyzyjnym dawkowaniu na przykład chemii w rolnictwie czy nawozów sztucznych można doprowadzić do ich, do, do, do dużej redukcji w ogólnym bilansie stosowania. Ponieważ jeżeli dany grunt nie ma pełnego potencjału produkcyjnego, to nie ma sensu dawać takiej ilości nawozów sztucznych, które się daje na parceli czy, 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 czy jakieś połaci pola, które, te, które ten potencjał ma większy.
Ale rozumiem, że z tego, bo z tego, co pan mówi, wynika, że nawet jeżeli współpracujecie z firmą, czy współpracujecie z takim brandem jak John Deere, to jesteście w stanie im coś zaproponować. To jest, to jest, że tak powiem, współpraca, która idzie w, w dwie strony.
Ale oczywiście. Na pewno. Ja bym powiedział, że to jest na zasadzie jakiejś takiej koegzystencji, a nie powiedzmy sobie biorstwa czy dawca, dawstwa po jednej ze strony i po drugiej odpowiednio. Absolutnie tak się dzieje. Przede wszystkim my mamy takie hasło, które towarzyszy nam od samego początku.
Ono brzmi: razem możemy więcej. I to razem możemy więcej zarówno w wymiarze relacji firmy Agrefex z klientem, jak i relacji firmy Agrefex z partnerami biznesowymi, z dostawcami, realizuje się w pełni. My naprawdę robimy to, powiedziałbym nawet bezkompromisowo, ponieważ wiadomo jest, że ludzie dosyć przywiązują się do swojej strefy komfortu. I wszystko, co nowe, z jednej strony traktują z ciekawością, ale z drugiej strony traktują jak, jak pewne zagrożenie. My staramy się tłumaczyć, że to ryzyko, które wiąże się ze zmianą podejścia, jest naprawdę warte podjęcia, bo jesteśmy przekonani co do słuszności celu i wiemy, że to ryzyko się opłaci, bo, bo, bo jeżeli przepracujemy tą zmianę, to osiągniemy w przyszłości więcej.